Drodzy bracia i siostry, w tych ostatnich dniach ciągle słyszymy o męczennikach, którzy oddają swoje życie. Najpierw w Starym Testamencie, w tych księgach machabejskich opisane jest właśnie to, jak kolejni wierni Panu Bogu Izraelici oddają za Boże prawo, właśnie za wierność Bogu swoje życie. I ich Kościół wysławia, pod, podnosi do, do tej rangi świętości. Podobnie jak i dzisiejszego męczennika. Zresztą jutro też będziemy wspominać męczenników koreańskich, ale dziś wspominamy tego męczennika z czasów Krystiady w Meksyku, kiedy ideologia masońska chciała zniszczyć Kościół, tak jak w starożytności król Antioch Epifanes chciał zniszczyć Izrael, zaprowadzając nowe prawo, nową kulturę, nowe stosunki społeczne, które uważał za najlepsze, tak jak to czyniła właśnie masoneria w Meksyku, jak próbuje się to czynić cały czas. Porządki, kulturę, za którą owszem stoi ludzka wiedza, ale nie stoi Pan Bóg, bo są to prądy, które Boga albo nie znają, albo Go wręcz odrzucają. Ty, tylko ludzkie prądy, tylko ludzkie ideologie. Ale jak widzimy dzisiaj w czytaniu, niektórzy, może nawet wielu, sprzeciwiało się temu przemocą, zbrojnie. Tych Kościół jednak nie ogłasza jako świętych. Ogłasza jako świętych tych, którzy oddali swoje życie. Nie zabijali, a oddawali swoje życie. Dlaczego tak? Dlaczego pośród świętych jakby pierwszą grupą są męczennicy? Dlaczego tym pierwszym, najważniejszym męczennikiem ze wszystkich jest Pan Jezus? Bo przecież On oddał swoje życie z miłości do Ojca, z miłości do nas, biorąc na siebie nasze grzechy. Dlaczego? Bo na czym polega świętość? Świętość, bracia i siostry, to nie jest bohaterstwo. Świętość to jest natura Boga. Tylko Bóg jest święty. I ci wszyscy, którzy tą naturą Boga, to znaczy Jego duchem są napełnieni, których Duch Święty prowadzi. Święty Augustyn, ja to często powtarzam, będzie mówił martyrium fecit non poena, sed causa, że męczeństwo czyni nie kara, nie przelewanie krwi, ale przyczyna, dla której krew się przelewa, dla której swoje życie się oddaje. A tą przyczyną jest to, co jest naturą Pana Boga, co jest w duch, Duchem Świętym, czyli Miłość, miłość ukrzyżowana. I jak tę świętość się pozyskuje, skąd ona się bierze? To nie jest tak, że człowiek ją sam sobie wypracowuje swoim wysiłkiem, zmuszając się do czegoś, czy pracując dzień po dniu i zdobywając kolejne cnoty i stawając się święty w ten sposób. Ojciec Michał Pro w jednym ze swoich listów pisze rzecz bardzo piękną. Pisze tak. Przez wszystkie lata mojego życia zakonnego nie znalazłem żadnego innego narzędzia pewniejszego i szybszego do nawiązania ścisłej łączności z Jezusem poza mszą świętą. Kiedy ją sprawuję, patrzę na wszystko z innego punktu widzenia. Wszystko mierzę szerzej, szlachetniej odczuwam i bardziej duchowo. Więcej nawet. Odczujesz, że dzięki niej odmieniasz się wewnętrznie. Jakby coś bardziej boskiego już w tym samym było, że umysł twój ogarnia i zmienia się w kogoś zupełnie innego. A cóż to innego być może, jeśli nie to znamię, które się w człowieku koniecznie wpisuje, jeśli nie ta pełnia Ducha Świętego, która po wyniszczeniu tego wszystkiego, co tam ludzkiego jeszcze pozostało, Boże życie w tobie roznieci. Także jeszcze bardziej, staje, bardziej stajesz się uczestnikiem boskiej natury. O to chodzi. Ta boska natura, to uczestnictwo w boskiej naturze jest darem Pana Boga i otrzymujemy je przede wszystkim w Eucharystii. Przez Eucharystię, nie tyle przez samą Eucharystię, zresztą zaznacza to ojciec Michał Pro, ile przez osobę Jezusa Chrystusa, który za nas oddaje swoje życie, za nas przelewa swoją krew dla nas, abyśmy życie mieli, Jego życie. I Jego też przyjmujemy. To jest prawdziwe, najgłębsze źródło świętości, bo jest Bogiem samym, który przychodzi do nas, aby nas przemieniać i abyśmy stawali się, jak powiedzą ojcowie Kościoła, coraz bardziej boskimi. Będzie mówił jeden z ojców Kościoła, bodaj święty Atanazy, w języku greckim, bo to był jego język, Ho Theos enanthropesen, to znaczy Bóg stał się człowiekiem. Hina min theopoiesomen, abyśmy stali się boscy. I to czyni Pan Jezus. Tego doświadczał właśnie ten męczennik, ojciec Michał Pro. I tego też daje świadectwo dalej, mówiąc, jest całkiem oczywiste, że prześladowanie już nastąpi. Podobnie jak to, że wielu się wydaje, iż na siłę, siłą odpowiedzieć trzeba.
Padną jako pierwsi ci, którzy w sprawach religijnych się odznaczyli. I pewnie mnie trzeba będzie do nich zaliczyć. Oby mi się udało paść wśród pierwszych, albo powiedzmy skromniej, wśród ostatnich. Byleby tylko się udało znaleźć w tej liczbie. Widzimy, jak on pragnie męczeństwa ze względu na Chrystusa, ze względu na głoszenie Pana Jezusa, bo właśnie w ten sposób ujawnia się Pan Bóg w naszym życiu. W starożytności chrześcijańskiej mówiono, mówił to Tertulian, że krew męczenników jest posiewem chrześcijan. Jest posiewem nie przez bohaterstwo męczenników, ale przez to właśnie, że w nich, w ich męczeństwie, w ich świadectwie ujawnia się Boża miłość. I ci, którzy mają oczy otwarte i rozpoznają to, sami potem stają się uczestnikami tej Bożej natury, sami się uświęcają. Tego pragnie Pan Bóg, tego pragnie Pan Jezus, także Pan Jezus patrzący na Jerozolimę, która, o której wie, że nie rozpoznała swojego nawiedzenia, to znaczy skoncentrowała się, tak jak w przypadku tych, o których mówi ojciec Michał Pro, na tym, aby siłę pokonywać siłą, aby z tym Rzymiań, rzymskim okupantem tamtych czasów walczyć przemocą. I to doprowadziło do upadku Jerozolimy, podczas kiedy Jezus Chrystus, Bóg, Syn Boży, przyszedł po to, aby objawić miłość i aby uświęcić wszystkich tych w Jerozolimie i na całym świecie, gdyby się otwarli na tę miłość, gdyby ją przyjęli, gdyby uznali, że to jest prawdziwa moc, ta, która wszystko stworzyła, która wszystko podtrzymuje i która wszystkiemu nadaje sens. Boża miłość, Boża miłość także w nas. Jerozolima by ocalała, świat ówczesny żyłby w pokoju, tak zresztą jak potem chrześcijaństwo przemieniło to pogańskie cesarstwo rzymskie. Ale ciągle, jak widzimy, także w naszych czasach są te ataki, jest ta walka bezbożnych, jak mówi Pismo Święte, za którymi ukrywa się zły duch, chcący zniszczyć miłość, chcący zniszczyć to, co piękne, to, co dobre, to, co prawdziwe, to, co jest świętością, to, co Boże. Amen.